Tak, wakacje! Wow, co za świetne miejsce! Nie mogę uwierzyć, że spędzę tu całe lato. Ale fajnie, że cała rodzina Melci pracuje w parku wodnym. Mama jest szefową, ona tu rządzi.
Aha.
A to jest Zosia, ciocia Melci. Jest ratownikiem. A to wujek Przemek. On też tu pracuje. Zobacz, ile tu różnych rzeczy. O tak, tyle atrakcji. Mogę iść się bawić, mamo? Oczywiście, cały park jest twój. No to idę. Ja też chcę. Żartujesz sobie, Przemku? Ty pracujesz. A no tak, Peszek. No to do roboty. Tak, to ciężki przypadek. Hej, miłego dnia wszyscy. Do zobaczenia. Wow, ale fajna zjeżdżalnia. Nie mogę się doczekać, by jej spróbować. O nie, niemożliwe. Jestem za niska? Jak to tak? To nie fair. O, wujku, szybko, chodź tutaj. Coś nie tak, Melciu? Tu jestem. Jest mały problem z moim wzrostem. Możesz coś wymyślić? Nie martw się tym. Daj mi chwilę. Hmm, musi być jakiś sposób. I co wymyśliłeś? Jeszcze sekunda. Tak, to nie jest dobry pomysł. To genialny plan, ale nikt nie może się dowiedzieć. O czym ty mówisz? Przewiesimy znak. Ale cicho, nie możemy dać się złapać. Nikogo tu nie ma, zabieramy się do pracy. Gotowe, teraz możesz iść. Jesteś najlepszym wujkiem świata. Kto jest geniuszem? Ja! Woohoo! Ta zjeżdżalnia jest super! Woda jest świetna. Jest mega! Wow, nie ma mowy! To Melka! Coś tu jest nie tak. Ojej, ona się topi! Potrzebuje mojej pomocy! Nie martw się, Zosia cię uratuje! Czy to moja ciocia? Czego ona ode mnie chce?
Hey!
Jestem tu, Melciu, nie bój się! Spokojnie, uratuję cię! Oddychaj! Potrzebujesz sztucznego oddychania. Czujesz się lepiej? Co się dzieje? To przestało być śmieszne. Co ty robisz? O tak, jestem prawdziwym ratownikiem. Melcia przyszła na lekcję pływania. Hej, co z tym zegarkiem? Nie marnuj czasu. Tak, ciociu. Dlaczego stoimy? Zegar tyka. Jestem gotowa. Zaczynajmy. Na mój znak. W drogę. Gotowa. Już.
Patrz i powtarzaj po mnie. Rozumiesz? Oczywiście, ciociu. Kumam. Jejku, nie tak. Ona nigdy nie nauczy się pływać. Cały wysiłek na nic. Chodź tu, uczniu, nie poddawaj się. Melciu. Tak, ciociu? Spróbujmy czegoś innego. Obrót. Szybki marsz. To woda. Mogę już popływać? Absolutnie nie. Jest jeszcze za wcześnie. Padnij, ćwiczymy dalej. Nie, jestem taka zmęczona. To nieważne. Musisz ćwiczyć. Już. Ruszaj ramionami. Szybko. Gotowe. Mogę już iść? Nie. Twoja technika jest straszna. Tak nie można. Musisz jeszcze dużo poćwiczyć. Dość, ile to ma trwać? Musisz mnie słuchać, Melciu. Chcę się bawić. Ale to niebezpieczne. Przekonajmy się. Uhu, nie jest źle. Teraz czas na zabawę. Co ty wyprawiasz, Melciu? O, Zosiu, musisz się rozluźnić. Tak, nie myślałam, że park wodny może być tak nudny. Co teraz mam zrobić? O, mama, w samą porę. Mamusiu, baw się ze mną. Co ty robisz? Ja pracuję. Nie teraz, mam bardzo ważną rozmowę. Jak zawsze. Zosia, czemu o tym nie pomyślałam? Dokąd idziesz? Wracaj tu. Ciociu, nudzę się. Nie mogę teraz rozmawiać. Ach, trudno. Muszę sama się sobą zająć. Zgadnij kto? Wujek Przemek. Pobawisz się ze mną, prawda? Oczywiście. Może pobawimy się w chowanego. Idealnie. Ty zaczynasz. Gdzie mam się schować? W wodzie. Czemu nie? Tu na pewno mnie nie znajdzie. Gotowa czy nie, szukam. Melcia musi gdzieś tu być. Hmm, to dziwne. Ale ona się schowała. Na pewno tu ją znajdę. O nie, przepraszam, już idę. Gdzie ona może być? Nie myślałem, że to będzie takie trudne. Dobrze, Melciu, znajdę cię. Poddaję się. Możesz już wyjść. Klaudio, to koszmar. Melcia zniknęła. Dobrze, zajmę się nim. Co on powiedział? Moja córka? Zosiu, pospiesz się. Melcia zniknęła. Musimy działać. Uwaga, ogłaszam alarm. Klaudio, idź w prawo. Idź prosto, Przemku, a ja idę tam. Znajdziemy ją. No i? Jakie rezultaty? Nigdzie jej nie ma. To okropne.
No tak, basen. Tam jest tyle wody. O nie! Czekaj, chwila, to niemożliwe. Nie martw się. Proszę, poszukam jej. Nie, Przemku, to zbyt niebezpieczne. Zrobię wszystko dla Melci. Trzymajcie kciuki. Jejku, myślisz, że nic mu nie będzie? Wujek Przemek, co on tam robi? Melcia, gdzie byłaś? Czy ja żyję? Melciu, moje dziewczyny! Tak dobrze was widzieć. Nic ci nie jest? Oczywiście, jak nigdy. Teraz twoja kolej. Ach tak? Pokażę ci. To szaleństwo. Co za dziwny dzień. Odbiór. Wszędzie spokój. Witam, panie Ogórku. Witaj, selerze. Halo? Czerwony alarm. Niebezpieczeństwo. Mamo, czy wasze przerwy zawsze są takie nudne? Jesteśmy w parku wodnym. Chwila, mam pomysł.
Aha.
Podoba mi się. Co mogłoby być lepsze? Czas na lunch. Wow, ale obsługa. Chyba zacznę od deseru. To dopiero przerwa na obiad. Mamo, chodźmy na zjeżdżalnię. Daj mi chwilkę. Dobrze, czekam na ciebie. Oczywiście, to trzeba zrobić tak szybko, jak się da. Mamo, idziesz? Zobacz, co potrafię. Idziesz? Ojejciu, to na nic. Chwilka, kochanie. Tak, dobrze słyszysz. Mamo, chodź, to będzie super. Oczywiście, kochanie, już idę. Tak, serio? Trzeba coś z tym zrobić. Wow, to jest ekstra. Ale gdzie jest mama? Ile jeszcze mam czekać? Chcę płynąć tam, mamo. Chodźmy razem. Za mną, już pływam. Mamusiu, idziesz? Oczywiście, już idę. Jeszcze sekunda i ostatnia rozmowa. Ile to jeszcze zajmie? Już wszystko wyjaśniłam. Nie, ona nigdy nie przyjdzie. Czemu moja mama mi to robi? Coś nie tak, słoneczko? Chodź, idziemy popływać. Spędźmy cały dzień na zjeżdżalniach. Tylko ty i ja. Serio? Oczywiście. Będzie fajnie. Super. Długo na to czekałam. Ale to fajne, mamo. I co powiesz na to? Hej, nie chlap! O nie, dlaczego tu jest tyle ludzi? Jak ktoś może tu pływać? To jak zupa z ludzi. Wow, tu jest zjeżdżalnia. O nie, tu też jest pełno ludzi. Dobrze, może będę miała szczęście. Tak, to nie był dobry pomysł.
No.
Co za dzień. Może pójdę się poopalać. No nie, tu też pełno.
Super, ten leżak będzie mój. Nie, to zdecydowanie nie jest mój dzień. Co zrobisz? Byłem tu pierwszy. Gdzie jest Melcia? Kochanie, czemu się tak smucisz? Mamo, to okropne. Dlaczego tu jest tyle ludzi? To nie park wodny, to zoo. Naprawimy to. Przepraszam, park jest zamknięty. Wszyscy wychodzą. Przepraszamy za niedogodności. Do zobaczenia jutro. Szybko, wyjście jest tam. Teraz jest świetnie. Wszystkie leżaki są moje. I mogę popływać gdzie chcę. To jest życie. Wszystkie baseny są dla mnie. Marzenia się spełniają. Tyle zjeżdżalni i nikogo nie ma. Miłej zabawy, kochanie. Dzięki, mamo, jesteś najlepsza. Wszystko dla mojej dziewczynki. Czy wszyscy są gotowi? Gdzie Przemek? Zawsze się spóźnia. Tu jestem. Czy to nie wspaniałe? Idealnie. Melcia będzie zachwycona. Oto ona. Szybko schowaj ciasto. Mamo, Zosiu, to wszystko dla mnie? Oczywiście. Najlepszego, słodko. Wow! Gdzie jest wujek Przemek? Hmm, no gdzie on jest? O nie, Przemek jest na imprezie z pianą. To nie jest dobre dla ciasta. Mamo, ile jeszcze? Gdzie jest wujek? O nie, typowy Przemek. Haha, ciasto z pianą, ale to śmieszne. Szybko, Melciu, zdmuchnij to. Niech spełnią się wszystkie twoje marzenia. Wszystkiego najlepszego. Dzięki wszystkim. To najlepsze urodziny w moim życiu. Podobały ci się nasze skecze w parku wodnym? Napisz nam w komentarzu, czy chciałbyś być tam podczas tych wakacji. I nie zapomnij dać łapki w górę, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek. Nie przegap nowych letnich filmików od Troom Troom Select.